Pi, pi, pi. Coś mi szybciej idzie. No, że mnie wykrakał. Tortem w twarz. Hehe. Nie pozwól, aby Joker i Harley uciekli z Arkham. Rób uniki przed ciosami i gryziszczękami i dotrzyj do pary przestępców. Aha. Czyli tor przeszkód. Rozumiem. Aha. Aha. To w ogóle nie mogę być ugryziony. No, czyli powtórka z rozrywki. To samo co wtedy z kobietą kot. O, dotarłem. Jest. Łe, to proste było. To było proste. Zabójczy. Co? Kroko. Aha. Zabójczy krok otworzył cele w Arkham. Użyj batarangów Batmana, aby uniemożliwić więźniom ucieczkę. Aha. Czyli znowu zabójczy Kroko jest wściekły. Zniszcz jego zbroję i pokonaj go. Uważaj na jego szarżę. Batman wytrzyma tylko 3 trafienia. Dobra. Nie, no to jak mam go rozdupczyć?
No co jest? Kurde. No przecież wciskałem. Ty padzie, oszuście. Co jest? No co jest, kurka? Nie! Ale dałem. Pomiń misję. A dobra, przynajmniej. Jak można, bo nie wiem, że można. No to dobrze, przeszedłem. No właśnie, po co się męczyć, jak można przejść do następnych, nie? Joker osłania Deathstroke'a, który próbuje uciec w opancerzonym transporterze. Zniszcz transporter, unikając pocisków miotaczy przez Jokera. Aha.
You're gonna love this.
Aj. Tam się wali. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Fajnie, właśnie kurczę, nie pomyślałem, że można przesuwać, żeby nie męczyć powtórkami. Można sobie przejść dalej.
Hold this.
Ło.
Just die already.
Czekaj.
You're gonna love this.
Dobrze.
Hold this.
Dobra.
Just die already.
Czekamy. A, kurde, dziadu. Nie, ja chcę to przejść. Jedziemy dalej. No, ten odcinek podzielę chyba na dwa, żeby tak nie obcinać. Jedziemy sobie dalej. Zobaczymy, ile mi to zajmie czasu. Dobra, dawaj.
Hold this.
Dobrze.
Just die already!
Dobrze. Ups. Dobrze. Ups.
Just die already!
A! Ła! Jest. Jest. Jak nieukończona? Co jest? To o co tu chodziło? Aha! Kurde, już wiem. To ja muszę tak, żeby on tu trafił. Dobrze.
Just die already! Just die already!
Kurde, to jest trochę...
You're gonna love this!
Aaaa! Fuck! Dobra, idziemy dalej, ale wiadomo, o co chodzi. Trzeba tak, żeby on ten wóz rozwalił. No. Zabawmy się dalej. Batman w końcu dogonił Jokera i Harley. Tym razem powstrzymaj tę parę przestępców i odeślij ich z powrotem do Arkham. Dobra, spróbujemy. Gdzie mnie tu młoteczkiem jakim? Ty Franca. Ło, kurde. Dawaj, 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 dawaj. Aaaa, skubana. Trzeba jak najwięcej życia zostawić sobie na Jokera. No uciekaj, gdzie mi tam zostajesz? No patrz, znowu, co za Franca. No nie. Był, tak. No nie, nie, nie. Uciekaj. Ale mnie Franca załatwiła na sam koniec. No patrz. A ty mnie będziesz tutaj pryskał, co?
Kurde, nic. Po mnie. Dobra, próbujemy jeszcze. Ta Franca mnie, kurde, przydusiła za mocno. Hehe. Dawać, nie ma czasu na pierdoły. Skaczemy, skaczemy. Trzeba się trzymać daleko tego auta, żeby mnie tymi bombami nie napieprzała. Nie ma. Chciałabyśmy. Kurde, jak nie to, to to. Kurde. Pięknie to było. A kurde, dostałem w ryj. Młoteczkiem. Ty no. Kurde. No jak akurat podskoczyłem. A! O! Coś zaświrowałem troszkę. O, może mi to pomoże. Jest! Taksówka. To teraz nie mogę tego spieprzyć.
Let's turn that frown upside down. You're afraid.
Oj, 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 oj. Chcę to wygrać. Jak to wygrał? Dawaj, dawaj, dawaj! Jest. Case closed. Yeah. Oh yeah. Pik, pik, pik.
O nie, znowu ta. Ja to coś nie mam szczęścia do niej. Podążając za kobietą kotem do miejsca włamania, Batman natknął się na zranionego strażnika. Chroń go, parując rakiety. Oj, znowu mam bronić. Dobra.
Perfect. Perfect. Perfect.
A, za wcześnie to zrobiłem. I strażnika zabiłem. Już nie zje kolacji, biedak. Dobra. Następnego ratujemy. Dobra, koncentracja.
Rip it good. Perfect. Rip it good.
Yeah! Giń! I trzy gwiazdki, i trofi! E? No gdzie jest? Fuckers. Nie chcą mi dać trofi. Wtedy mi tyle dali na zaliczkę i teraz nie ma. Ali walka. Czas to kończyć! Lex próbuje wydostać skazanych z więzienia. Pokonaj żołnierzy, unikając ostrzału z helikoptera, a następnie podnieś pocisk, aby strzelić. Kurde, helikopter. Nie za dużo? Jeszcze unikać mam. Gdzie jest ten pocisk? A. Gdzie jest ten pocisk? Won, dziadu paskudny. Gdzie jest ten pocisk? Nie widzę tego pocisku. Widzę, że ten kurde się odradza cały czas.
Nie wiem, co bardzo to. No i następny. No i gdzie ten pocisk? Kurde. Jak ja mam ten pocisk podnieść? Gdzie jest ten pocisk? A jest. Czy o to chodziło? Tak, o to chodziło. Następna. Level up. Osiągnięty poziom 6. No pięknie. Następna misja. O, z Bane'em. Bane, ostatni uciekinier z Arkham, wyłączył zasilanie. Noktowizor Batmana to delikatne urządzenie, więc zachowaj ostrożność. Ale szybko. Dobra, nic nie widzę, nic nie widzę. Ciemność widzę! Znowu nic nie widzę. A. To kogo bije? Ła. Ty, to on mi więcej wpierdzielił. Oj, ale teraz wyrównamy rachunki. Aha, ale mnie jedno. No to on ma to większe, kurde, uderzenia, mocniejsze chyba. Wow, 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 wow.
Yo soy tu muerte. You're sweating.
Dawaj. Kurde, dalej nie wiem, o co chodzi w tym, no ale... Aha, skubany regeneracja. Aha, teraz on. No. O! No, no, no. Jest! I z kopniaka. Dobra. Ile jeszcze tego Batmana mamy? Aha, to teraz Kobieta Kot. No dobra. To Kobieta Kot będzie w następnym odcinku. W następnych odcinkach, o może coś takiego. To by było na tyle. To podzielimy chyba na dwa odcinki, więc będzie ok. Dobra, to na razie. Trzymajcie się.
I do następnego razu.